Słuchajcie, wszystko jest zamknięte, ponieważ w każdym pomieszczeniu psiuknęliśmy tym RAIDem.
Tak, Biedronki za piętnaście ziko w jakiejś promocji. A chwilę temu kupiliśmy z Brosa za trzydzieści złotych, dwadzieścia pięć z Leroy Merlin. No, zobaczymy, co jest.
Tak, wypsiukaliśmy wszystkie pomieszczenia w środku, ponieważ jest tam huk robactwa.
No niestety, to też trzeba będzie niestety
A propos robactwa, to pamiętajcie, nasi przyjaciele na drzwiach garażowych.
się pozbyć. Ty, nie nazywaj tego przyjacielem, bo zaraz będę się zabijałem. Hipokryzja przez ciebie przemawia.
To też jest mój przyjaciel, słuchajcie, pije wodę. <laughs> Wyląduje.
Mogłem wziąć wentylator, zanim yy, zacząłem siukać tam.
Spoko, wyląduje w studni.
Ale ty czy
Nie no, mój przyjaciel, którego teraz pokazuję. Nagrywam go właśnie. Tak, słuchajcie, z racji tego, że wszystko wypsiukaliśmy środkami owadobójczymi i czekamy, aż zacznie działać, to chcemy trochę posprzątać w garażu i na poddaszu, ponieważ tam jest wszystko.
co czuć? Dywany, nie dywany, desk.
Misia jakiegoś widać. No i to trzeba powynosić.
Cały dobytek i cała historia życia kogoś.
No,
Ostatnie lata, to są dwadzieścia ostatnich lat.
będzie ciekawie.
Lampa od wzmacniacza chyba. Ale bo ten, oni byli mikserami, znaczy mikserami, D J-ami, nie wiem, jakieś miksery pamiętasz wtedy stałem, więc wyjaśniałem te lampy.
Podejrzewam, że różne rzeczy tu znajdziemy. Tak.
Ale śmiech.
Co, bierzemy się za robotę, nie?